Zawsze żeśmy siedzieli na murku w tym miejscu, mieliśmy widok, wiesz, na cały ten skrzyżowanie, na całą przecznicę.
Taka pod blokiem?
A jeszcze lepsze jest to, że tak jak mówiłem, że zawsze w bloku trafi się jedna osoba, której przeszkadza wszystko. I tu mieszka taka pani, której przeszkadzało to.
To gdzieś tu z okna na pewno.
I pamiętam, że któregoś razu nam wysmarowała całe tutaj, no od tej lampy dotąd, w smarze. A hipokryzją jej było to, że ta pani siedziała tutaj wyżej razem z sąsiadkami.
W takim tawocie, coś takiego, czy...
Nam to nigdy nie przeszkadzało. Siedziała to siedziała, no ale my żeśmy przeszkadzali. I tu jest kościół, no pewnie też ludziom, którzy szli do kościoła, też przeszkadzało, jak siedziało 7, 8 typów. I my jak zawsze żeśmy siedzieli, to nie byliśmy cicho. Jak młodzież, nie?
No wiadomo, nie?
To tak jakbym miał iść teraz do tych, co się huśtają i powiedzieć im, żeby nie krzyczeli.
Jakieś śmiechy, chichy. No głupota, nie? To takie już...
No, dlatego jak my żeśmy zawsze tu przesiadywali, to mówili na nas murkowcy.
Murkowcy taką ksywę mieliście na osiedlu?
Tak, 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 no, no. Tylko że to już było dawno, dawno, o.